Za 2-3 godzinki ci wyślę pisemko.
Wiesz co, ale to już jest za późno.
Bo wczoraj padłem.
Słuchaj, z tego co ja tam mam na tym piśmie u mnie, to dziś już chyba jest too late, nie?
Co? Spokojnie.
Co?
Spokojnie.
Nie no, poważnie mówię.
No to wyślę dzisiaj mailem.
No.
No, spokojnie.
Poczekaj chwilkę. Słuchaj, jest inna sprawa. Nie wiem, czy ty mnie słyszysz?
No.
Słyszysz mnie, tak? Halo?
No słyszę cię, słyszę.
No to coś przerywa. <clears throat> Słuchaj, dostałem pismo z prokuratury, tutaj z Gdańska, że ja ci to prześlę później, ale najogólniej nie ma czegoś takiego jeszcze jak status sygnalisty.
No bo nie ma jeszcze.
No, także jakieś tam przepisy, kurwa, nie wiem, wiesz co, ja mam zdjęcie jeszcze to jest tak napisane, że ja na początku w ogóle nie wiedziałem, o co w ogóle kaman, nie?
Mhm.
Także, no chuj, tego nie ma, nie?
Spokojnie.
O, powiem ci tak.
Spokojnie, panie prezesie.
Nie, no wiesz co, powiem ci tak, Rafał, tylko że kurde... <laughs> Powiem ci wprost, nie mam kurwa roboty innej, nie? Nie mam.
Pojebane to wszystko.
No nie mam. Cały czas, wiesz, ojciec, że tak powiem, pomaga finansowo, ale no... Kurwa, powiem ci, to była jedyna nadzieja, nie? Że tutaj jakoś ogarnę to wszystko. Jeszcze wiem, że sytuacja nie jest ogólnie dla wszystkich sprzyjająca, no ale takiego obrotu...
To tak to wszystko, powiedziałem, ja to wszystko tak układam.
No.
My naprawdę żyjemy w tak chorym kraju. I ci powiem teraz przykład.
Mhm.
To, co my robimy z Moniką.
Mhm.
Wnioskowaliśmy o artykuł 300 KK, czyli działania w celu wierzycieli.
Tak.
Żadna prokuratura go nie podnosiła.
Tak.
Nagle poszedł inny, ale mniejsze kwity na to i ruszyli.
Mhm. Mhm.
Dlaczego? Nawet nikt nas nie poinformował.
Mhm.
A wiesz czemu?
Nie.
Bo wiadomo, że nasze kwity zagotują układy. To jest temat.
Całkiem możliwe, wiesz co, ale ja jeszcze się zastanawiam nad taką rzeczą. Czy to nie jest przypadkiem też takie trochę kółko wzajemnej adoracji, wiesz, tutaj w Gdańsku.
Tak.
No, bo to tak, wiesz, ja ci powiem, weź tak popatrz, nie? Tu w jednym sądzie, kurwa, córka, tam żona, tu, kurwa, wujek, coś, to stary. Nie za dużo tego?
<laughs> To zobaczcie, jakie pisma Solidarność mamy. Tak ci mniej więcej powiem, jak to wyglądać.
No.
Iż wyjaśnienie adwokata strony pozwanej w zakresie niekonieczności składania sprawozdania finansowego
Mhm. Mhm.
jest wykazaniem braku konsekwencji w podejmowanych czynnościach. Na co dowodem jest załącznik numer 1. Obejmuje wydruk ze strony NSZZ Solidarność, który nakazuje regionom takie oświadczenie i sprawozdanie składać, powołując się na ustawę o rachunku
Mhm. Mhm. Słuchaj, ty możesz mi przesłać tę treść?
No bo śmiał dzisiaj.
Bo ja ci powiem tak, ja i tak im to wyślę, nawet po terminie, niech leci.
No bo stary, jest wymienione. No słuchaj, na logikę. Mówią, że nie muszą, bo nie prowadzą działalności.
Mhm.
A regionom każą?
No właśnie to jest, ja pamiętam, żebyśmy taką dyskusję chyba jakąś tam mieli właśnie na ten temat.
No bo ja właśnie na podstawie tego, wiesz.
Mhm. Tylko że ja wiem, że myśmy się sugerowali tym, że...
Nie, tą stroną nie.
Mhm.
Ja się sugerowałem NSZZ Solidarność.
Mhm.
Jak wiesz, jak podregiony każą składać sprawozdania finansowe, mają do włożenia wzory bilansów.
Mhm. Mhm.
A tu nie?
No, to jest dziwne, nie?
Centralnie musi?
Mhm.
Powiem dalej. Mając na względzie, czym jest Solidarność, to nawet jakby nie musiało, aby być uczciwa w stosunku do obywateli, nawet jakby nie musiała,
Mhm. No mi się wydaje, że powinna, nie? Takie.
to powinna by złożyć jako element przykładu klarowności i czystości jakości nowej Polski. Ja to napiszę w piśmie.
Wiesz co, ale jest jeszcze jedna sprawa. Związek zawodowy to nie jest przypadkiem instytucja publiczna? Albo inaczej dobra publicznego?
Nie! Nawet, posłuchaj, nie, to jest zwykła fundacja. Stowarzyszenie.
No nie żartuj.
Hmm?
Jest tak zarejestrowane?
Tak.
No co ty, kurwa? No to kurwa to jest pic na wodę fotomontaż.
Tak.
Czekaj, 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 wiesz co, powiem ci tak, ja trochę dzisiaj jestem niewyspany, ale... Kurwa.
Co?
Ja pamiętam kiedyś czytałem taki artykuł, nie wiem czy ja ci nie podsyłałem też takich materiałów na temat tego, że Solidarność była finansowana przez CIA, o ile dobrze pamiętam.
Tak.
No i ogólnie rzecz biorąc to tak jakby troszkę taka, ja nie wiem jak to nazwać do końca, ale...
Mylisz Solidarności.
Ale...
To, co było do roku 90 i to, co jest teraz.
Mhm. To nie jest to samo?
Nie.
Poczekaj sekundeczkę. Dosłownie sekundkę, dobra? 2 minuty, bo ja
Dobra, ale co, bo ja muszę z Moniką pisać pisma.
Dobra, okej, dzwonimy się, no hej.
Dobra, trzymaj się, cześć.